Siemaneczko w 22 części Let's Play Assassin's Creed Brotherhood. Zanim zaczniemy fabułę, to może trochę powydajemy kasy. Od razu od przyjemnej rzeczy zaczniemy sobie odcinek. Wykupimy tutaj pierdółkę jakąś. Znaczy pierdółkę, no zaraz się zobaczy. 38. Dobra. Palazzo Senatorio. Okej. Ulepszmy. Stać nas. Jak to bogatemu zabroni. Całkiem spory obiekt. I złodziej od razu tam biega. No ale dobra, niech tak będzie. Dobra, zostało nam 33 koła. Tak się zastanawiam, czy by jeszcze gdzieś nie podbiec. Ale nie wiem, czy mi starczy na to miejsce. Zobaczymy. Jeśli nie, no to zaczniemy tutaj, przy fabułce. Ta. A grajki niech się odsuną. No come on. Stać nas. Wow. Mercati di Traino. Okej, super. Zostaniemy bez kasy, ale nadrobi się. Spokojnie. Dobra. Dobra. Także kolejna spora miejscówka. Kurde, może warto byłoby wreszcie zainwestować też w akwedukty, nie? Ale o tym będziemy myśleć kiedy indziej. Teraz widzimy się przy zadaniu.
Where have you been?
We all have our secrets.
I took the liberty of setting up a means of communication with your recruits. We send orders via carrier pigeon.
Wiem, wiem jak to działa.
Thank you, Machiavelli.
Spoko.
Bartolomeo sends his apologies. The French have doubled their assault.
Claudia.
Ezio.
All right. I have a plan to deal with the Borgia.
We can either go after supplies or Cesare's followers.
My plan is to attack both. If we cut off his funds, Cesare will lose his army and return without his men. So, I ask you, where does he get his money? Volpe?
Agostino Chigi is the Pope's moneylender, but Cesare does business with someone else. As of now, all we know is that he is called the Banker.
I know someone who owes the banker money. Senator Egidio Troche comes in all the time and complains.
Bene.
Aha.
I will follow up on that lead.
Okej.
French soldiers are guarding the road back into the Castello. Once Cesare arrives, you will never get to him.
I intend to kill the French general. With him dead, Bartolomeo will have the Frenchmen on the defensive, and they will abandon their posts on the bridge.
Even with those troops gone, the Papal Guard will continue to protect the inner gate.
There is a side entrance. Lucrezia's latest plaything, Pietro, has a key.
He was at the Castello.
Come see me later. I will have my thieves ascertain his location.
Okej. Okej, dobra, dobra. Coś się dzieje. Bardzo dobrze. Dobra, skoro jesteśmy też w posiadłości, może warto wam pokazać troszkę kolekcji? No, parę obrazów jest, niektóre już kosztowały ładną sumkę. Chyba, nie wiem, czy ten nie był najdroższy. Już nie pamiętam, ale jest trochę tych obrazów. Ten jest bardzo piękny. Na <clears throat> swój indywidualny sposób. A co my tutaj mamy? O, model karabinu. A, no to po ostatnich naszych wydarzeniach. O, jak fajnie. Ha. Dobra. Czy jest tutaj jeszcze coś istotnego? Co to jest? A, i tu mogę wysyłać. Okej. O. To nie wiedziałem, że w bazie mam taką opcję. Bardzo dobrze. Dobra, i chyba tyle, nie? Opuszczamy tą kryjówkę, znaczy... Co dalej? Może ustalmy. Jak... Aha. Moment. No tak. Jak opuścimy, to się dowiemy. Ale czekajcie, a ja nie mogę górą? No właśnie, nie będzie lepiej? No.
Where are you going?
I am of no use to anyone without Forli. I leave to be with my children, and await the restoration of my lands.
I wish you would stay.
You are the leader of the assassins now. Unite them, Ezio Auditore, and take back Roma.
A żebyś wiedziała, że tak zrobię.
Vittoria agli assassini!
Tak zrobię.
Vittoria agli assassini.
Tak jest. Dobra, chociaż trochę się martwię, że ona opuściła dość bezpieczne schronienie. No ale... Myślę, że wiem, co robi. Sekwencja czwarta zakończona, okej. Chyba w tej sekwencji nie mam jednej stówki, nie? Chyba tak. Księżniczka in... Co? Księżniczka w innym castello, okej. Chyba tutaj właśnie z tym skradaniem się, żeby ją ratować. Tak, tak, to nie pykło. Sekwencja piąta, bankier, dobrze. Może teraz będą te wieże Borgiów do zrobienia, kurczę. Które już od tak dawna są zablokowane. Dobrze, spoko. Ten przychód... Nowe przedmioty, o to ciekawe. Kurczę. Tak, naprawmy, tyle mogę <laughs> zrobić. I to chyba będzie jedyna rzecz, coś czuję. A nie, mogę kupić sobie zbroję i tak zrobię. Aha. Dobra. Chyba, że...
Nie chcę tego, obrażenia są cienkie. Nie, tutaj to nic konkretnego nie ma. Mała broń, nigdy z niej nie korzystam. Zadanie kupców. O. Ale to mam. Miecz kapitana. Ja korzystam z miecza kapitana chyba, nie? Znaczy korzystałem, no bo teraz mam jeszcze coś lepszego, zgadza się. Ale to jest ciekawe. Tylko że brakuje mi... No trochę mi brakuje. Odrobinę egzotyki. Ale dobra. Wykupimy sobie zbroję. Tak, na pewno mi się to przyda. Dobra. Fantastycznie.
You'll be well satisfied, I know it.
Dobrze. Wiem, wreszcie troszkę więcej tego pancerza i HP. Dobra, widzimy się przy zadaniu, nie? Mhm. Dokładnie. Dobrze, jesteśmy prawie w rodzinnym biznesie. Pod drzwiami rodzinnego biznesu. Zobaczmy. Znowu się troszkę zadziało. Okej. A tu jest jakieś zadanie, aha, dla kurtyzany takie od... Znaczy dla kurtyzany to jest od naszej matki coś się dzieje. Ale nie, zajmijmy się tropem głównym, no. Tak.
What do you want?
You spoke of a senator at the meeting.
Find him on the Campidoglio. You do not need me.
Once I kill the banker, your girls must take his money back to the underground.
Fine.
Stay alert.
Jest jednak to spięcie między, no, bratem a siostrą, ale wiadomo, co jest powodem. Odwiedź senatora, aby ustalić miejsce pobytu bankiera. Nie pozwól, by cię wykryto, gdy będziesz osłaniał senatora? O kurna, to brzmi jak coś trudnego. No ale dobra, zobaczymy. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. I czy to jest daleko, ten senator? Bo jeśli tak, no to zobaczymy się na miejscu. Ta, zobaczymy się na miejscu. Zbliżamy się. Chociaż nie wiem, czy nie powinienem wejść gdzieś piętro
Now, where is that senator?
wyżej. Spoko, misje się kończą spokojnie. Dobra, nie wiem czy... Jak tu żołnierze będą na mnie reagować. Dobra. Na razie to się nic nie dzieje. O, dobra.
No more arguing.
Your bill has come due.
Make an exception for an old man.
No.
The banker sent us to collect.
I will have his money momentarily.
Not good enough.
Nie, myślałem, dobra. Myślałem, że go dźgają. Ale czekajcie, tak, nie pozwól, by cię wykryto, gdy będziesz osłaniał. Dobra.
God bless you. Continua così, amico.
Dobranoc. Okej.
A good Samaritan in Roma. I thought they were a dying breed.
A jednak.
Senator Egidio Troche.
I don't owe you money too, do I?
Nie, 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 jeszcze nie.
I'm looking for Cesare's banker.
Ha! Cesare Borgia. And you are?
A friend of the family.
Cesare has a lot of friends these days. Unfortunately, I'm not one of them.
I can pay.
Ma che meraviglia! He fights guards and he gives away money. Where have you been all my life?
You better get out of here.
Tak.
I know a place.
Tak.
Follow my lead.
Dobra. Okej.
You're going to have to protect me, though. The guards aren't being very friendly, if you know what I mean.
Tak, rozumiem, czekajcie, kurna. I teraz jest ten problem, że... No właśnie, nie mogę być wykryty. A tam już stoją strażnicy. O Jezu. <laughs> Po dachach raczej sobie nie poskaczemy tutaj z tym panem. A czy ja mam tu, żeby kogoś przekupić, żeby mi pomógł? Niekoniecznie chyba, nie?
Someone really wants you dead.
A few months ago, my brother Francesco, the Pope's chamberlain... I know, I know, don't get me started. He told me of Cesare's plans for Romagna. I wrote to the ambassador of Venezia, warning him.
Aha.
One of my letters must have been intercepted. The Senate has nothing.
Okej.
Let me go!
And horrid.
Oh, you're good.
Shit.
Was it the perfume on my sleeve?
Something like that.
Dobra. Zajmijcie się nimi.
Run. Other way!
Dobra.
This way.
Tak jest, zapraszam. Chcecie mi powiedzieć, że cały czas... Dobra, nic się jeszcze nie spierdzieliło. Okej. Okej, to wreszcie asasyni się do czegoś przydadzą. Tak naprawdę.
Senators used to petition about real issues like unlawful cruelty, abandoned children.
Nope. Na górę, na górę, na górę, na górę.
Now we write up legislation on the appropriate width of women's sleeves.
Not you. You raise money for false causes to pay back your gambling debts.
Szlag.
False causes. I am interested in pursuing them as soon as I am financially able to do so. You ever look at the grave and think, this is the most significant thing I will ever do?
Mhm. Nawet go nie słucham, wiecie co? Nie słucham. Kurwa mać.
Dobra, zróbcie robotę. Tak jest. Świetnie sobie radzą. Świetnie. Picobello. Nope, chodźmy tutaj. Zdecydowanie. Dobra. Chodźmy tutaj na górę. Okej, powinno być chyba wszystko C. Dobra.
It is not safe here. We must keep moving.
<laughs> Świetnie. Świetnie. Jak daleko mamy jeszcze iść? Nie, nie daleko. No dobra, ale coś się może sknocić po drodze. Ale fajne zadanko. Bardzo mocno będziemy tu wykorzystywać naszych rekrutów. O, w mordę. O. Nie wiem, czy chcę iść tutaj tędy. Nie, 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 bo on nie przeskoczy. Chyba nie. Nie, nie, lepiej się trzymać traktu. Idziesz za mną, idziesz. Ale tutaj też jest dupa. Dobra, jak cywilizowani ludzie zejdziemy po schodach. Aha, będzie dym chyba. Dobra. Do dzieła. Dawajcie, dawajcie, dawajcie go. Come on. Dobrze. Nie będę ich przeszukiwał, nie ma na to czasu. Absolutnie. Chodź tutaj. Kurna. On przyciąga ich jak magnes po prostu. Chodź tutaj. Chodź. Chodź, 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 chodź. Zaiwaniamy. Kurwa, to są kolejni. Dobra. Tak jest. Mam nadzieję, że sobie poradzi. Że nie zginie. Nie no, chyba sobie poradzi. Dobra. Kończą mi się rekruci. W sensie muszą trochę odpoczywać, wiecie, między atakami. Przejdę tutaj tędy. Nie, to jest jakiś zakamarek, który kompletnie mnie nie interesuje. Dobra. O, mam jeszcze pomoc kurtyzan w razie W. A tu jak wygląda sytuacja?
We cannot stop here. Too many guards.
Aj, shit. Dobra, wiedziałem. Wiedziałem, że to tak się skończy. Come on. Gdzie jest mój... Zajmij się nim. Dobra. Chodź tutaj, przyjacielu. Chodź, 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 chodź. Przepraszam cię. Już, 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 spokojnie. Chodź tutaj. Dobra. Oj Boziu. A teraz jak daleko to będzie? No, jest kawałek drogi, cholera, jest. O Jezus. Jak na złość pewnie będzie mnóstwo strażników po drodze. Może by kurtyzany wykorzystać. No. Chodźcie tutaj, drogie panie. Chodźcie, chodźcie.
What's with him?
Nie wiem, czy to się przyda.
Surely there's no need to be rude.
Może i się przyda. Tak.
All right, go.
Dokładnie. Żebyśmy mogli swobodnie przejść. Ciekawe, czy to zadziała. Pięknie. O. Dobra. Już, już, już. O nie. I cały misterny plan chyba poszedł właśnie w cholerę. Dokładnie. Ej, ej, ej. Tutaj, tutaj pomóżcie. Dobra. Chodźmy, spadamy stąd. Jak my się dostaniemy tutaj? Czekajcie. Od tej strony jakoś. Tylko że tutaj na pewno są strażnicy. Ej, są. No oczywiście. Dobra, zróbcie z nimi porządek. Brawo. Dobra. No nie, jakim cudem?
Just deserves life.
Kurwa mać, nie mogę nic z tym zrobić? A skąd on się wziął w ogóle? Kurwa, który się szybciej... On przetrzyma to? Nie. Nie chcę sobie spieprzyć tej stówki. Kurna, na sam koniec taki się dziad musiał trafić. Wytrzyma to? Może to wytrzyma. Czekajcie. Come on.
No zrób z nim porządek, proszę. Dobra. Dobra, wstawaj. Prawie umarł, ale dobra.
Follow my...
Maledette letters. I should never have sent them to the ambassador. Now Cesare will murder me.
No, i to bardzo skutecznie.
Benvenuto to the home of my brother Francesco. Thank God he's not here. We haven't talked since he found out about the letters. What did you want again?
Cesare's banker.
Right. I need to arrive with the money. Problem is, there is no money.
You are meeting the banker. Where?
I never know until I'm there. I go to one of three places. Then his friends take me to him.
I will bring you all the money you owe.
Sul serio? You need to stop this. You might actually give me hope.
Jaka to suma? O jakiej my sumie? Dostęp do... Aha, uzyskasz za 3000, okej. Okej. Trzy koła mu trzeba podstawić i będzie git. Tylko, no dobra, aktualnie nie mamy trzech koła, ale to nie jest jakiś wielki problem. Tylko w tym odcinku myślę, że sobie to chyba darujemy już, no. To może być całkiem spore zadanko, jeszcze czuję. Z tym bankierem. A jeszcze bym coś porobił. Może wiecie co, może skoczymy sobie, zrobimy jakieś... Właśnie, na zleceniu sobie dorobimy, no. Dokładnie. Dobra, jesteśmy praktycznie na miejscu. Asasynów nie, w sumie asasynów nie, później wyślę. Tak, wszystko zostało wykonane pewnie poprawnie, nie? Raczej się nic nie spieprzyło, mam nadzieję. Tak na szybko sprawdzimy tylko. Dobra, mnie misja interesuje. Co to jest za misja do zrobienia? Mając na względzie chęć uciszenia mieszkańców Rzymu, Borgiowie najęli dwóch szczególnie okrutnych strażników. Usuń ich, aby napełnić serca ludu nadzieją. Zabij oba cele ukrytym ostrzem. Postaram się. Postaram się, dobra. Czyli no nie będę mógł wykorzystać swoich... Ale jakoś to ogarniemy. Dobra, dawno nie robiliśmy takiego zlecenia, nie? O kurczę, dobra, jeden jest daleko, a drugi jest w miarę blisko. Skupmy się na tym. Czy w miarę. Ukryte ostrze, postaramy się. O, widzicie, ze zleceń wpadło nam 4 koła, nie? Także no, opyla się robić, nie? Mamy już sporą grupkę. Pytanie, czy już mogę robić kolejne wieże Borgiów, czy jeszcze nie? Ale te trzy... Kurde, mógł być większy ten dług. No, trzy koła, co to za dług jest? To wcale nie jest taki wielki dług, bez przesady. Dobra, gdzie on jest? Okej, już od razu po dachach sobie skaczemy.
Okej. Dobra, żegnaj. Przeszukamy sobie. Dobra. I został nam teraz cel numer 2. O, zobaczymy się na miejscu. No. To jest dość daleko. Okej, jesteśmy praktycznie na miejscu. Dobra, wchodź na górę. Tak, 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 zdecydowanie. Okej, gdzie jest ten przyjemniaczek? Dobra. Mhm. No. I stóweczka elegancko. Pięknie. No, 300 florenów. <laughs> Dobrze, że moja ekipa zarobiła konkret, bo tak to byśmy nie uzbierali chyba na tych zleceniach za dużo. Ale okej, tym sobie kończymy odcinek. W przyszłym wrócimy do niego z kasą. I tyle. A jeszcze jedno w ogóle zostało, to może kiedyś też przy okazji zrobimy. Dobra. Dobra, to będzie na tyle w tym odcinku, zdecydowanie. Także na razie.